Tylko spójrzcie na tego słodkiego czekoladowego misia. Jaki mały wydaje się w rękach Mabel. Judy ma troszkę większego misia, ale nadal jest tak samo słodki. Wow, widzicie to? Ethan ma gigantycznego czekoladowego misia. To niewiarygodne. Mabel i Judy są zszokowane jego rozmiarem. Ktoś postanowił pochwalić się swoim malutkim czekoladowym misiem, ale nie sądzę, żeby Ethan był pod wrażeniem. No to czas go spróbować. O rany, tylko spójrzcie, w środku małego misia były kolorowe cukierki. Wszyscy są zaskoczeni, to była prawdziwa niespodzianka. Teraz Judy nie może się doczekać, żeby dowiedzieć się, co jest w środku jej misia. Pierwszy gryz. To chyba za mało. O tak! Od razu lepiej. W środku misia Judy też było pełno kolorowych drażetek. To musi być naprawdę dobre. No to co, Ethan? Teraz twoja kolej. Czemu Judy go zatrzymała? A, jeszcze nie zjadła czekolady. No to wszystko jasne. Musimy poczekać, aż skończy. Och, misiu, zaraz cię zjem. Muszę tylko poczekać. Judy ma już chyba dosyć, ale mimo wszystko kontynuuje. No dobra, już jedz. Nareszcie! Ojej, Ethan, to musiało boleć. Spróbuję z bokserską rękawicą. Nadal nic. Mini katana? Chyba też nie dało rady. Ethan, trzymaj! Może kij baseballowy mu pomoże. O tak, udało się. Ethan pozbył się głowy misia. Chyba mu się podoba. Nawet się nie chce zatrzymać. Uderzenie za uderzeniem i cukierki lecą we wszystkie strony. No dobra, w końcu coś zjem. Niam, niam, niam. Ale dobre. Uczestnicy mają niesamowicie dużo cukierków. Na pewno wystarczy dla wszystkich. Coś czerwonego i dość dużego pojawiło się na stole obok Mabel. To ogromna maszyna z cukierkami w kształcie balonu. Mabel jest tym bardzo podekscytowana. Patrzcie, Ethan też taką ma, tylko troszkę mniejszą. Ale Judy ma naprawdę malutką maszynę ze słodyczami. Chyba jej smutno. Przestańcie się z niej śmiać. Ale to Judy zacznie pierwsza. Co, nie możesz wyjąć cukierka? Pozostali już nie mogą wytrzymać ze śmiechu.
O, gratuluję, Judy. Udało ci się otworzyć automat. Smacznego. Wow, to guma do żucia. Judy zrobiła z niej śliczny balonik. Bardzo malutki, normalnie mikrus. No dobra, Ethan, twoja kolej, pokaż, na co cię stać. Mmm, ale dobre! Ethan próbował nadmuchać balona, ale najwyraźniej nie wyszło mu to zbyt dobrze. Ma jeszcze jedną szansę. Zaraz zrobię największego balona na świecie. Tylko zjem bardzo dużo gum. A mnie się wydaje, że to chyba za dużo gum dla jednego Ethana. W automacie nic już nie ma, ani jednej gumy. No dalej, Ethan. Czekamy na coś niesamowitego. Chcemy zobaczyć naprawdę dużego balona. O nie, to było dosyć żenujące. Wiecie co? Teraz yy, Mabel. Mabel smacznego. Mabel wyraźnie cieszy się, że może już spróbować swoich gum. Jakie to pyszne! Tylko spójrzcie, jak wrzuca je do buzi. Jedną za drugą. Teraz to nie tylko przekąska, ale i niesamowita zabawa. Dobrze, Mabel. Czekamy na twojego balona. Na pewno ci się uda. Wow, był bardzo duży. Ale niestety pękł. I teraz jesteś cała w gumie. Fuj, to było paskudne. A tymczasem Mabel zamierza zjeść resztę swoich gum. Tylko spójrzcie, jaki ma apetyt. O rany, chwyciła za automat i wsypuje sobie gumy prosto do buzi. Ojej, to musiało boleć. Słuchajcie, wszystko w porządku. Mabel, nie chcę cię smucić, ale w ten sposób nie zjesz żadnej gumy. A my zjemy! Tylko spójrzcie na tę uroczą, malutką paczkę chipsów. Judy chyba jest zadowolona. Ale spojrzała na porcję Ethana i już mu zazdrości.
A teraz Ethan spojrzał, co ma Mabel. Gigantyczne opakowanie chipsów. Mabel jest zachwycona. Jak to możliwe? To niesprawiedliwe! No rzeczywiście, Judy jest naprawdę przykro, ale będzie musiała zjeść to, co dostała. Całe opakowanie zmieściło się jej do buzi za pierwszym razem. To było bardzo smaczne, tylko mało, nie najadłam się. Patrzy z zazdrością na Ethana, ale Ethan nie ma zamiaru się dzielić. I dostaje za to po głowie. No dobra, to teraz ja coś zjem. Mmm, ale dobre. Ethan z wielką przyjemnością wciąga chipsa jednego za drugim. No widać, że jest z siebie bardzo zadowolony. Ale potem sięga po następnego chipsa i zdaje sobie sprawę, że został ostatni. Ale jak go wyciągnąć? Po prostu zgniótł paczkę, aby się do niego dostać. I ostatni chips wylądował w jego ustach. Udało mu się. Czyli czas na Mabel. Żeby otworzyć takie opakowanie chipsów, musiała wejść na stół. Ale to jest dobre! Ogromny chips ma ogromne okruchy. Pozostali muszą się bronić. Chociaż wyglądają nawet na zadowolonych, bo mogą coś zjeść. Ojej, Mabel chyba postanowiła wejść do opakowania. Zanurkowała tam. Ojejku! Paczka razem z nią upadła na podłogę. To wyglądało strasznie. Ojej, ile gwiazdek! O, chips! Niam, niam, niam. Na stole pojawiły się butelki coli o różnych rozmiarach. Co tam ma Mabel? Najmniejsza buteleczka ze wszystkich. Ale chyba jest zadowolona. Ethan ma standardową butelkę coli, a Judy ma jakiegoś giganta. Dajcie spokój, przestańcie się śmiać z Mabel. Moja kola może jest najmniejsza, ale jest najpyszniejsza, jestem tego pewna. Wow, szybko sobie poradziłaś. Ethan, teraz twoja kolej. Okej, otwiera. Ile bąbelków! Ethan, zaczynaj. Dziewczyny postanowiły mu pomóc. Podnoszą butelkę wyżej i wyżej.
Judy i Mabel chcą, żeby wypił kolę jak najszybciej. Ale chyba niczym dobrym to się nie skończy. Jednak dał sobie radę. Przepraszam! Och, Judy, teraz ty. Na pewno dasz radę? Chyba nie. Nie masz siły, żeby to podnieść. Ale ten pomysł z rurką jest całkiem niezły. O tak! Jedna rurka będzie za mało. Judy przyczepiła więc drugą i trzecią. Jaka ciekawa konstrukcja. Widzę, że Judy jest naprawdę zachwycona. Kola znika z butelki z zastraszającą prędkością. Wszyscy są w szoku. Jeszcze troszkę i... Judy skończyła. Ciekawe, jak się czuje. Wszystko jest super! A może nie? Z jej brzucha dobiegają jakieś dziwne dźwięki. O rany, Judy! Nikt się tego po tobie nie spodziewał. Resztę uczestników aż zwaliło z nóg. Ale Judy czuje się super. Jaką ja dostałam malutką butelkę. Ja mam większą. A ja mam największą. Ale super. Ojej, Kim, masz wyjątkowego pecha. Próbuj szybko. No dobra. Otwieram butelkę i próbuję. Może jest mała, ale te cukierki są naprawdę pyszne. Skittlesy i miodowy żel. To jest przepyszne. Na dnie zostało jeszcze troszkę. O nie, język mi utknął. A, to straszne! Czekaj, mam tu jeden pomysł. Nie, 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 sama sobie poradzę. O, o tak, już lepiej. No dobra, to teraz moja kolej. To jest niesamowite. Mam z dziesięć razy więcej skittlesów i miodowego żelu niż Kimberly. Mmm, jakie to jest słodziutkie. Totalny odlot. O rany, też na dnie butelki zostało mi troszkę cukierków. Jak to wyciągnąć? Muszę otworzyć butelkę. I teraz na pewno dosięgnę do cukierków. O nie! Ręka mi utknęła. I co ja mam robić? Tina, jedz swój żel. No weź! No właśnie. Spróbuję go wycisnąć. To wcale nie jest takie proste, jak myślałam.
Potrzebuję planu B. Już wiem. Założę na butelkę mnóstwo gumek recepturek. Gumki ścisną butelkę na środku i wszystkie cukierki wpadną prosto do mojej buzi. Super, udało się! Ale fajnie! To jest takie pyszne i nie muszę nawet się wysilać. Co? To już wszystko? A gdzie są cukierki? Zostało ich jeszcze sporo na dnie. Macie pomysł, jak je wyciągnąć? Mnie się nie udało. A ja już wiem. A ja! No to ja rozumiem. Teraz zjem cukierki bez żadnego problemu. Ej, a mnie też możesz pomóc? No jasne. Twoja butelka jest mniejsza, więc będę miała mniej pracy. Gotowe. O, moja ręka jest na wolności. Dzięki, Tina. Uratowałaś mnie, więc życzę ci smacznego. Wielkie dzięki. Mmm, co za wyżerka. To zdecydowanie najlepszy dzień w moim życiu. Ekstra. Co? Kimberly ma taki ogromny tort, a ja taki malutki? Jaki piękny tort! Uwielbiam różowy kolor. Wow, jeszcze nigdy nie jadłam takich ogromnych tortów. Quentin, masz najmniej szczęścia, więc zaczynasz jako pierwszy. No dobra. Mmm, krem jest o smaku truskawek. Bardzo pyszny. Tu jest nawet świeczka, więc mogę pomyśleć życzenie. Chcę, żeby następnym razem największy smakołyk trafił właśnie do mnie. Ej, a dokąd odleciał mój tort? Quentin, co za ofiara z ciebie? No dobrze, teraz moja kolej. Mogę spróbować? Oczywiście, że nie. Ten tort jest tylko dla mnie. Nie przeszkadzaj mi, Quentin. Chcę, żeby... No chociaż malutki kawałek. O, wpadłem na fajny pomysł. Zrobię jej żart i zamiast świeczki ustawię petardę. Zobaczymy, co będzie. Czemu nie mogę tego zdmuchnąć? A! O nie! Mój tort eksplodował. Teraz jestem cała brudna. Moja zemsta się udała. To nie było śmieszne. Ale tort mimo wszystko jest pyszny. Nawet jeśli nie wygląda zbyt ładnie, ale mi wszystko jedno. Nareszcie moja kolej. Mój tort jest piękny z każdej strony. Niczego ładniejszego nie widziałam. Pomyślałam życzenie i przechodzę do degustacji.
Ojej, wręcz rozpływa się w ustach. Niam, niam, niam. Chwila, co tu się dzieje? Czemu mój tort tak szybko się kurczy? Ej! Ach, wy złodzieje, jak wam nie wstyd? Przepraszam, chcesz? Nie będę jadła resztek. No jak chcesz, ale żałuj, bo tort jest pyszny. Ale fajnie, bita śmietana i truskawki. To super połączenie. A ja mam bardzo małą porcję bitej śmietany. I równie malutką truskawkę. A ja mam gigantyczną truskawę i gigantyczne opakowanie bitej śmietany. Więc moje życzenie się spełniło. No i dobra. Zaczynam. Wycisnęłam śmietanę na truskawkę. Wygląda bardzo słodko. O tak. Nie zdążyłam nawet mrugnąć okiem i już wszystko zjadłam. No to teraz moja kolej. Zacznę od truskawki. Chociaż chwileczkę. Oczywiście, że lepiej jest połączyć truskawki z bitą śmietaną. Najpierw wycisnę do miski bitą śmietanę. Mmm, jakie to jest pyszne! Następnie dam do środka truskawki. Właśnie tak. Idealnie. Wszystko mieszam i za chwilę będę miała prawdziwy truskawkowy krem do smarowania. Jak pyszniutko to wygląda. Spróbuję. O tak, właśnie tego chciałam. Przechodzę do kolejnego etapu. Zrobię tosty w tosterze. I gotowe. Muszę je tylko złapać. Super. Kładę tosty na talerzyku i smaruję moim truskawkowym kremem. Chcę zrobić super wysoką kanapkę, gdzie będzie ze sto tostów. No pięknie. Pozostało tylko ozdobić kanapkę resztkami bitej śmietany i można próbować. Ojej, nie spodziewałam się, że ta kanapka będzie taka ciężka. Aj! To straszne! Uff, przeżyłam ten deszcz z kanapek. Teraz jestem cała w truskawkowym kremie.
Och, tak jest o wiele lepiej. Został mi tylko jeden tościk z kremem, ale to lepsze niż nic. I tak jest bardzo pyszne. Quentin, teraz ty. Wiecie co? Padłem na genialny pomysł. Biorę bitą śmietanę i potrząsam. Następnie wbijam w truskawkę i wyciskam. Och, ja cię, truskawka rośnie w oczach! O nie, chyba przesadziłem. Teraz jesteśmy cali w kremie. Chociaż według mnie to całkiem fajne.